Dzisiaj od samego rana jest piękna pogoda, słońce świeci, dlatego postanowiliśmy wykorzystać ten dzień i to słońce i wybrać się na Gozo, czyli wyspę, która bardzo nam się podobała ostatnim razem, kiedy tu byliśmy. Aczkolwiek teraz trasa będzie nieco inna, więc jestem bardzo ciekawa, co tam zobaczymy. Gozo to jest troszeczkę mniej znana wyspa niż Malta, aczkolwiek bardzo łatwo tutaj dojechać. Wystarczy wsiąść w autobus bezpośredni, a potem promem kilka minut i już jesteście na drugiej stronie. Co ciekawe, tutaj płaci się za bilety dopiero kiedy się wraca z wyspy, no bo wszyscy wychodzą z założenia, że jakoś tam musieliście się dostać, prawda?
W ogóle to ten sezon, w którym teraz jesteśmy na Malcie, jest bardzo fajny, bo jest mniej turystów niż w lipcu, jest zieleń, jest chłodniej i tak jakoś to zwiedzanie Malty jest mniej męczące, bo nie ma takich upałów i korzystamy z tego i chodzimy, gdzie się da.
Jesteśmy w Dwejrze, czyli w takim miejscu nad brzegiem morza, gdzie kiedyś było.
Azurowe okno, Azure Window, gdzieś tu za nami. Niestety 4 lata temu sztorm i zniszczył po prostu, a było to jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc Malty. Dziś zostało po nim już tylko wspomnienie. Niemniej samo miejsce jest bardzo ciekawe, są tutaj różne ciekawe formacje skalne, po których trzeba <laughs> skakać na różne sposoby. No i widoki oczywiście, piękne maltańskie widoki.
A więc to tak, słuchajcie, wygląda plażowanie na Gozo. Trzeba sobie znaleźć odpowiednie jacuzzi i cyk! Każdy ma swoje. Prywatny basen. Może takie niespokojne, więc wiecie, no, trzeba korzystać.
Te skałki to jest idealne miejsce dla osób, które mają za dużo energii. Polecam. Można się wspinać, skakać i robić różne fajne rzeczy. Więc żeby nikt nie gadał, że byłem na Malcie, a się nie kąpałem w basenie ani w żadnym morzu, proszę bardzo. O.
O,
Rytualne zamoczenie stópek.
zaliczone. Fajna taka, no. Krążenie trochę się poprawi, wiadomo. Nie ma to tamto. Nie ma, gdybym miał czas, to bym popływał sobie, ale akurat nie mam czasu, muszę lecieć dalej.
<laughs> No to chodź. Powiem tak, woda jest taka troszkę cieplejsza niż w Bałtyku. Ale co to dla mnie, prawda? Dałam radę. Po drodze z Djerwy wpadliśmy do Rabatu wspiąć się na Cytadelę. O, tu chyba będzie super widok. Chodźcie. No, tutaj to widać cały Rabat i całe Gozo jak na dłoni. Mam nadzieję, że to będzie widać. Tutaj na wprost na tym pagórku jest taka rzeźba Chrystusa i tam kawałek dalej jest Marsalforn, gdzie byliśmy latem na plaży. Tam było bardzo fajnie.
Ci z Was, którzy mają album Polska z nieba, mogą dostrzec podobieństwo gór, które się tutaj znajdują, do gór stołowych i Szczelińca Wielkiego. Widzicie, jest płaski szczyt i ostre zbocze. Takich gór nie ma wiele w Europie. No te są oczywiście trochę niższe niż Szczeliniec Wielki. No ale jakoś tak skojarzyły mi się, wydaje mi się, że Wam też mogą się wydać podobne do tego zdjęcia, które właśnie znajduje się w albumie Polska z nieba.
Słuchajcie, no nie możemy się po prostu powstrzymać. Co chwilę się zatrzymujemy, bo z każdej strony są super widoki. I autentycznie widać stąd Gozo na wszystkie strony świata. Tak tu jest pięknie, słuchajcie, że łatwo stracić poczucie czasu. Dobrze, że jest zegar, który pokazuje nam godzinę.
No cóż, pierwsza rzecz, która nas uderzyła na Malcie, to to, jak bardzo tutejsze kolory różnią się od tych w Polsce. Tu jest po prostu słońce. Jest tak promieniście, że czujemy się jak w jakimś bardzo egzotycznym kierunku, a to wciąż Europa. Niemniej w porównaniu do tej szarówki, która obecnie panuje w Polsce, no tutaj po prostu można zakochać się <laughs> w tych kolorach, w tym wszystkim, co tutaj jest.
I tym oto optymistycznym akcentem żegnamy się z czarującą wyspą Gozo.
Aczkolwiek coś mi mówi, że nie na długo.
Myślę, że bardzo niedługo tu wrócimy, bo jest naprawdę bardzo fajnie. Bardzo lubimy to miejsce. Dotarliśmy na sam koniec Malty, Marsaxlokk. Jest tutaj bardzo ślisko. Pogoda troszkę się pogorszyła w stosunku do tej, która była ostatnio. Jest pochmurno, więc jak widzicie, musieliśmy ubrać się dużo cieplej i z krótkich spodenek założyć długie, założyć kurtki, bluzy, szaliki, rękawiczki, kalesony, buty narciarskie, <laughs> ogrzewacze i wszystko, i czapki, szaliki. Ale nie tracimy entuzjazmu i zwiedzamy maltańskie skały.
Większość plaż na Malcie to są takie skały, ostre lub mniej ostre, ale raczej bardziej ostre i dosyć niewielkie, dosyć wąskie. Zobaczcie, tak jak tutaj na przykład. No to nie jest zbyt szerokie, ale momentami są takie oto piaszczyste miejscówki. Natomiast podejrzewam, że w sezonie to ciężko tutaj szpilkę wetknąć.
Dotarliśmy w bardzo odległe miejsce. Strasznie tu wieje, ale jest fajnie, bo w ogóle nie ma ludzi. Co się na Malcie nie zdarza aż tak często. Idziemy zwiedzać dalej.
Fajna miejscówka, można sobie podyndać nogami. Jezu, jak tu wieje. Ja myślałam, że tam jest koniec Malty, ale prawdziwy koniec Malty jest tutaj. <laughs> Zobaczcie sami.
No słuchajcie, bardzo fajne miejsce, w którym jest bardzo mało turystów, ale już pora na nas, bo strasznie wieje i to strasznie i już nie możemy troszkę tu wytrzymać i chyba pora się gdzieś ogrzać. <laughs>
Staraliśmy się jakoś wyglądać, ale wiecie, no w pewnym momencie trzeba założyć po prostu czapkę i sorry.
Ja wyglądam dobrze, nie wiem, o co ci chodzi.
A ja wyglądam jak smerf. <laughs> No właśnie, jeśli dotrwaliście do końca tego filmu, napiszcie smerfy rules w komentarzu. <laughs>
<laughs> Pozdrawiam.